Pośród bogactwa przesłania, jakie skrywa, choć można by powiedzieć, jakie głosi nam ikona Matki Bożej Nieustającej Pomocy, jest jeden szczegół, o którym warto wspomnieć. Ten szczegół, który wyróżnia właśnie ten wizerunek Maryi od każdego innego. Bo chyba na żadnym innym ani obrazie, ani ikonie Matki Bożej nie znajdziemy tego szczególiku, a więc tego sandału, który zwisa na cieniutkim rzemyku opadającym z jednej z nóg stóp Pana Jezusa. Sandał, jak wiemy, w historii zbawienia, więc na kartach Pisma Świętego, tej historii, która jest opisana na kartach Pisma Świętego, ma bardzo bogate znaczenie. Sandału używano kiedyś jako takiego przypieczętowania przymierza, które zawierano między dwoma osobami. Te osoby wymieniały się sandałem. I jeżeli później dana osoba okazała się sandałem, to znaczy, że była zawarta jakaś umowa, było zawarte przymierze między tymi osobami. Można powiedzieć, że też sandał ma to szczególne znaczenie, ponieważ jako że dotyka ziemi, a więc ten, który posiadał sandał tej drugiej osoby, niejako można by powiedzieć, że ta druga osoba chodziła tam, gdzie on chodził. Była tam, gdzie on był, stąpała tam, gdzie stąpał tenże człowiek, który miał sandał jako znak, jako potwierdzenie przymierza. I teraz na ikonie Matki Bożej Nieustającej Pomocy jeden z sandałów Chrystusa jest zawieszony na tym cieniutkim rzemyku. Można by powiedzieć tak cienkim, że wydaje się, że już ma się niemalże zerwać. Już niemal opadnie. Niektórzy odczytują to jako przejaw, można powiedzieć, takiego przerażenia Chrystusa tym, co go czeka, a więc tym, że miłość trzeba okazać nawet pomimo tego strasznego, okrutnego cierpienia, które będzie miało miejsce na krzyżu, choć przecież wiemy, że Chrystus wiedział, że miłość jest większa niż cierpienie. I dlatego myślę, że bardziej adekwatne wytłumaczenie tego symbolu na ikonie Matki Bożej Nieustającej Pomocy to jest ten właśnie ostatni ratunek, ta ostatnia nić ratunku, ponieważ na ikonie widzimy, że sandał niejako dotyka krawędzią jednocześnie krawędzi ikony, a więc można by powiedzieć, że dotyka ziemi. Tam, gdzie kończy się ta przestrzeń boska, wyrażona poprzez tło złote, a niejako zaczyna się ta zwykła, czasami pełna cierpienia, bólu, niesprawiedliwości, smutku, rzeczywistość tylko ludzka.
I wtedy, kiedy zawiodą już wszystkie inne możliwości, wtedy, kiedy człowiekowi nieraz może się wydawać, moje życie straciło sens, nie ma dla mnie już nic, pozostaje jeszcze ten cienki rzemyk miłości Boga, miłości Chrystusa i ten sandał przymierza z człowiekiem, ponieważ Bóg potwierdza, nie zostawi nigdy człowieka samego. Nie zostawi. Przymierze zawarte przez Pana Boga oznacza zawsze, choćby nie było żadnej możliwości, jest jednak zawsze ta ostatnia możliwość uciec się do miłosierdzia Bożego, do tego miłosierdzia, które zostało przypieczętowane krwią z Chrystusa, przypieczętowane ofiarą miłości, przypieczętowane właśnie miłością do tego stopnia, że żaden ludzki grzech, żadne ludzkie zło nie jest w stanie anulować tego przymierza, a więc nie jest w stanie zerwać tego cienkiego rzemyka, bo wystarczy jedna kropla krwi Chrystusa, aby odkupić wszystkie grzechy świata, jak mówił święty Jan XXIII. Wystarczy ten cieniutki rzemyk, aby nigdy to przymierze miłości Boga do człowieka nie zostało zerwane, aby człowiek wiedział, że wtedy, gdy wszystko zawiedzie, pozostaje jeszcze ten rzemyk, którego nic nie jest w stanie zerwać. Chrystus wtedy, gdybyśmy już nie mieli innych możliwości, pozostawia nam jeszcze tę jedną. Jego odkupienie potwierdza, ja odkupiłem ten świat, odkupiłem człowieka z mocy zła, grzechu i śmierci. I gdyby człowiek nie miał żadnej nadziei, gdyby wydawało się, że wszystko stracone, pozostaje jeszcze ten cieniutki rzemyk, jako symbol tej miłości, która nigdy nie zawodzi, która zawsze ma ostatnie słowo. Dlatego wtedy, kiedy gdzieś przeżywamy może coś trudnego, gdy spotkamy kogoś w beznadziejnej sytuacji, przypomnijcie. Jest jeszcze nadzieja, jest jeszcze ta, która spieszy na ratunek wtedy, kiedy wydaje się, że już ratunku nie ma znikąd. To Najświętsza Maryja Panna nieustającej pomocy, nieustającego ratunku. Właśnie tam jest jeszcze ten rzemyk, na którym zwisa sandał przymierza tej wiernej miłości Boga. Nie wolno zwątpić w miłość, która zwyciężyła wszystko dla nas, dając nam i otwierając te możliwości tam, gdzie wydaje się, że wszystko zawiodło. Miłość Boga nigdy nie zawiedzie.